E, Pani Ewo, mam do Pani pytanie, co sprowadza panią na, e, panią na ten pokaz butów?
Buty. Ukochane buty, piękne. Mogę chodzić w nich cały dzień i nogi nie bolą. Nie puchną przede wszystkim.
Udało się wybrać jakąś parę dla siebie?
No właśnie jeszcze nie, bo ja bym je wszystkie zabrała. Także mam z tym kłopot.
Czy udaje się żyć bez internetu?
Mnie się nie udaje. Myślę, że dzisiaj chyba nie. Chyba nie. Może osobom z innego pokolenia tak, ale generalnie nie. Internet to jest nasze życie, to jest styl życia, to jest informacja, to jest praca, jak w moim przypadku, o czym oboje wiemy. To są maile, wszystko.
E, Jakiej marki posiada Pani telefon komórkowy?
Wow, mam kilka.
Czyli, bo rozumiem, jest Pani menadżerką gwiazd, czyli w codziennym życiu e, te kilka telefonów na co dzień funkcjonują, tak? I Pani korzysta.
No tak, dla ciebie mam oddzielną linię.
Kim są dla Pani ludzie ambitni?
Ludzie ambitni to tacy, którzy mają gdzieś tam w głowie zakorzeniony swój cel i do tego celu dążą. Nie idą gdzieś na boki, na skróty, tylko prosto przed siebie dążą do celu. I to są ludzie ambitni dla mnie.